Witam bardzo serdecznie w podziemiach kredowych w Chełmie. Jak doskonale Państwo wiecie, byliśmy nieczynni przez półtorej miesiąca. Prace remontowe, które miały miejsce, dochodzą już do punktu finalnego. Plan, jaki jest na otwarcie podziemi, to jest najbliższy poniedziałek. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich turystów do naszych podziemi. W budynku wejścia do podziemi kredowych została wymieniona witryna oraz drzwi, witryna szklana, okienna oraz drzwi. To pozwoli na doświetlenie tego pomieszczenia, co sprawi więcej komfortu naszym, naszym turystom. W tym miejscu czekają na, na swoje zejście do, do podziemi, na swoją kolejkę oraz mogą zakupić pamiątki. Zostały również wymienione płytki na posadzce. Został skuty stary tynk, położony nowy. Oczywiście całość została pomalowana. Zostały jeszcze prace remontowe na zewnątrz budynku, ale mamy nadzieję, że wykonawca upora się z tym dosyć szybko i będziemy mogli się cieszyć z, z budynku, z nowego budynku na zewnątrz i, i, i wewnątrz.